Fizyczne, ma dużo więcej centymetrów i kilogramów niż Dmitrij Kombarow, a tymczasem Manu! Przeszła ta piłka, pole bramkowe, jeszcze jest Rybus! Jeszcze raz Rybus, Radowicz i gol!
Spotkaniu na własnym stadionie, wtedy jest szansa i można pomyśleć o awansie do kolejnej fazy.
Niecelne podanie w środkowej strefie boiska, wykorzystał swoją szybkość Manu. Zagrał do prawego skrzydła, tam Rybus uderzył, potem dograł piłkę, był Ljuboja, ale lepiej ustawiony Mirosław Radowicz. Lider i zarazem egzekutor. Nieprawdopodobna skuteczność Serba w barwach Legii w tych ostatnich tygodniach, bo to jest szósta. Biega tam dobrze Rybus, Ljuboja, ładna akcja, Ljuboj, jest tutaj gol, piąskuje Dika, nie dojdzie do tej piłki Manu, ale jeszcze Borysiu! Dobra próba defensywnego pomocnika.
Straciła drużyna z Łazienkowskiej bardzo dużo bramek.
De Zeeuw, Emenike, no ładne uderzenie tutaj z trudnej pozycji zdołał oddać strzał. Rybus, wychodzi Dikań, wnioskowanie jednorącz, Manu czy przymierzy?
No niepotrzebnie tutaj mamy się
Wraca piłka do De Zeeuwa, De Zeeuw, jest Wellington! I taka efektowna interwencja, ale chyba tylko pod Miro Radowicz, Demi De Zeeuw, Kirył Kombarow, jest Ari, Wellington, Komorowski niebezpiecznie przyjął piłkę Ari da Silva Ferreira i trafił! Fenomenalnie! 1-1 przy Łazienkowskiej!
Wojtka Skabę wysuniętego na przedpole. Typowo po piłkarsku poszukał go. Fenomenalna bramka.
Ari Kanari, tak mówiono o nim w lidze holenderskiej. Tutaj nieporozumienie Wawrzyniaka z Komorowskim. Żaden z nich nie wybił piłki. Brak zdecydowania. Ta trafia do Ariego da Silva Ferreiry, a ten kapitalną podcinką lobuje. Wojciech metr, musi wrócić Ari. Ari znów podcięta piłka, Wellington zablokowany, Michał Żewłakow, ale nie dokładnie, Rafael Carioca. Bardzo niecelnie.
Nie boi się wystawić takich młodych zawodników, no ale też musi mieć przekonanie co do ich umiejętności.
Emenike, Emenike! No na razie na pewno też musi dać więcej teraz w ofensywie Janusz Gol całej drużynie Legii. Borysiuk, jest Radowicz, jest Ljuboja, Ljuboja! Zagranie piętą i jest gol! Mirosław Radowicz! Po pięknej indywidualnej akcji Daniela Ljuboi!
To, co tutaj zagrał, gdzieś poprzewijali piłkę, zagranie Radowicza. Tutaj widać było, że Ljuboja już no praktycznie się przewracał, ale jeszcze zdołał zagrać piętą.
Opłacało się wypoczywać długo tutaj Radowiczowi, ale też brawa za to wejście Borysiuka. Potem Radowicz do Ljuboi. Ten świetnie tutaj nie dał się przepchnąć. Zagranie do Radowicza, no ta ich współpraca, chemia, która cały czas jest między nimi, ona daje już punkty w lidze, ona daje także awans z Gaziantepsporem i dzisiaj no też daje to w tym momencie tej drużynie potrzebny. No a Radowicz chyba idzie na króla strzelców eliminacji Ligi Europy, bo no naprawdę jego skuteczność jest zaskakująca. A teraz od razu odpowiedź Spartaka i Ari po raz drugi, zaledwie 60.
Skrzydła Legii. Ale też widzieliśmy słabe ustawienie w obronie i tutaj nikt nie pilnował biegającego zawodnika. I tutaj mamy chyba Kuba Wawrzyniak.
Tak, no nie poszedł za swoim piłkarzem, jakby odpuścił Ariego, bo już Wellington mógł tę akcję po dośrodkowaniu Kozłowa zakończyć. Tam był spóźniony nieco do niego. No niebezpieczny jest ten młodziutki Kozłow, już zaliczył asystę przy golu Ariego. Teraz świetnie dograł piłkę do Rafaela Carioki. Rafael Carioca! Wojciech Skaba. Kozłow. Rafael Carioca, no znów tam jest spóźniony prawy obrońca i biega Kombarow. Ari, no nie doszedł do tej piłki, a to była znowu stuprocentowa okazja dla Spartaka. Rafael Carioca! Ljuboja, no z takiej trudnej pozycji udało się dograć piłkę Kucharczyk! To mogła być ta akcja Michała Kucharczyka i znowu.